Siema widzowie, ja jestem Famol, a to jest Fortnite i dzisiaj przychodzę z was tak, do was takim nietuzinkową serią.
Żyje.
A dokładnie przychodzę z taką serią o takim, jak możecie dostać bana na konto Fortnite. Więc zapraszam was do tego odcinka i przed startem odcinka zostawcie łapkę w górę, a jeśli jesteście, ale jeśli jesteście też nowi, to zostawcie też suba z dzwonem, żeby być ze mną na bieżąco.
Subskrypcja.
I lecimy z koksem. Pierwszą rzeczą, za którą możecie dostać bana, to za kupywanie kont.
A dostał.
Jeśli kupujemy lub sprzedajemy konta, to możemy na tym wiele zyskać. Bo możemy też zrobić z tego opening, ale możemy też być niedostatecznie pewni, co w tym koncie się naprawdę kryje. Oczywiście choćby na przykład takimi youtuberami jest na przykład Tfue, który Tfue za kupienie konta został zbanowany. Jak wiemy, Epic Games nie patrzy przychylnie na kupywanie kont, ale Epic Games woli to ukrywać ale, i nie mówić czemu, czemu i dlaczego. Ale ja wiem i to z jednego prostego powodu. Epic Games nie chce, żeby ich skiny i V D traciły na wartościach. Epic Games robi coś takiego, że jak traci kontrolę nad rynkiem poprzez sprzedawanie kont, to Epic Games banuje te konta, żeby po prostu kontrolę nad rynkiem uzyskać. A teraz przechodzimy do kolejnego punktu. Kolejną rzeczą, za którą możecie bo-, dostać bana, to za stream sniping. Stream sniping polega na tym, żeby zabić jakiegoś streamera w danej grze po to, żeby pojawić się przez długi czas na jego ekranie. Choćby na przykład codziennie na streamie na przykład Ninja czy Manojek zawsze muszą się z tym mierzyć. I choćby na przykład Ninja zawsze banuje te stream sn-,
Snajpy.
no, stream snipów po to, żeby nie niszczyli jego streamu. Bo stream sniping polega trochę na tym, żeby zniszczyć stream streamera. I jak streamer zacznie się denerwować, to w końcu może nas za to zreportować i za to możemy dostać bana. Dobra, jestem, musiałem załatwić coś ważnego. I dobra. Więc może teraz sobie przejdziemy do kolejnego punktu.
Teraz opowiedz o... Chłopa mam.
Kolejną rzeczą, za którą możecie dostać bana, to za tworzenie modelu własnego skina.
Dwóch.
Czyli na przykład w programie graficznym, takie jak Blender czy coś w tym stylu. Ninja.
Dead. Bohaterka. Dead. Mój lód.
Bo o to chodzi, że... I o co chodzi z tworzeniem modelu własnych skinów, bo możecie na przykład w Blenderze tworzyć.
Otóż jak stworzycie sobie skina w programie graficznym i wgracie sobie go do pliku Fortnite'a, jak będziecie sobie na przykład w nim grali na kreatywie czy na przykład w laboratorium bojowym, tam gdzie nie ma graczy, to nie dostaniecie bana wcale. Jak będziecie grali w-, na kreatywie lub w laboratorium bojowym, czyli gdzie macie całą wyspę Fortnite dla siebie, to nie dostaniecie bana. Ale jak będziecie grali tam, gdzie są już gracze, na przykład na publicznym kreatywie lub w Battle Royale, jeśli któryś z graczy zgłosi to, że macie jakiegoś skina, który nie istnieje w Fortnite, jak Epic Games to zobaczy, to możecie dostać bana. Nie zwykłego bana, ale możecie dostać prawdopodobnie bana i to permanentnego bana, czyli że możecie dostać bana na I P. Czyli że już nigdy do końca życia nie będziecie mogli zagrać w Fortnite'a. Więc radził wam się, widzowie, hamować z tworzeniem modelów skinów, jeśli chcecie, żeby wasze konto Fortnite utrzymało się przy życiu. Czwartym punktem na liście jest cheatowanie. War-, zawsze warto, widzowie, wspomnieć tu o cheatowaniu. Oczywiście cheatowanie to oczywiście korzystanie programów zewnętrznych po to, żeby na przykład uzyskać przewagę nad liczebnym przeciwnikiem. Oczywiście jak Epic Games mówi po naszemu, mamy politykę, żadnej litości dla cheaterów. Jak wiemy, cheaterzy oczywiście używają cheatów po to, żeby uzyskiwać przewagę, ale jak ludzie używają cheatów do uzyskiwania przewagi, to muszą liczyć się z tym, że rujnują przy tym zabawę innym graczom. I choćby na przykład można brać przykład z czternastolatka kiedyś, który został posłany do Epic Games do sądu za opublikowanie swojej gry na haksach, który, który musiał zapłacić czternaście tysięcy dolarów, czyli coś około pół miliona złotych. Jeśli chcielibyście oszczędzić taką grubą forsę, to naprawdę nie radzę się bawić programami zewnętrznymi. Dobra, widzowie. Kolejną rzeczą, za którą możecie dostać bana, to za przecieki. Oczywiście przecieki działają tak, że wchodzicie sobie w plikach gry i sobie odkrywacie, jakie rzeczy zostaną dodane do Fortnite. I choćby do takich przecieków legalnie mają dostęp do choćby na przykład FireMonkey czy Hypex. Oni mają legalnie pozwolenie od Epic Games, żeby szemrać ich plikach gry i zbierać od nich przecieki. Ale jeśli my będziemy jakimś obcym, niezaufanym leakerem od...
Epic Gamesa.
No. I jeśli Epic Games zobaczy, że rzeczywiście
Korona.
jesteśmy jakimś niezaufanym ich leakerem, to możemy dostać za to bana, ale nie tylko będzie to groziło banem, ale możecie też mieć za to sprawę w sądzie, jeśli uzyskujecie z tego rzeczywiście jakieś informacje na przecieki następnych sezonów.
I najgorsze wszystkim widzowie jest to, że możecie za to zapłacić Epic Games odszkodowanie za to, że uzyskujecie na tym jakiekolwiek informacje. Dobra, moi widzowie, to chyba było wszystko z mojej strony. Jeśli odcinek wam się podobał, to pamiętajcie, żeby lajkować, komentować, subskrybować. I czy jeszcze będzie lista subskryberów i podziękowania na tych, czy będą jeszcze podziękowania za komentarze i za subskrybowanie mój kanał, ale w takim razie ja podziękuję, ja dziękuję wam za to, że subskrybujecie mój kanał z dzwoneczkiem i za to, że zostawiacie mi komentarze pod filmem. Ja jestem Famol i to było na tyle, więc cześć.